No i przyszedł czas na wkłady. Wyciągnąłem tutaj filtr już z szafki, bo tam miałem, mam już wszystko przymierzone i teraz postaram się przemyć te wkłady i dodać do filtra. Pokażę Wam, jak tutaj włożyłem. No i na pewno włożę tutaj te QualDropa, Prime Pore, Hyper Pore, Matrix. Tutaj mam takie woreczki kupione na to, żeby tam łatwiej było włożyć do tego filtra. Później też w razie czego wyciągnąć Matrix, na przykład takie woreczki. Jeśli nie wystarczy mi tych wkładów czy coś, to jeszcze mam tutaj trochę Pearlmax z Aquaela, mam Bioceram Max tysiąc sześćset cały, cały wkład, Bioceram Max sześćset też, ale to myślę, że wystarczy być może tych. A oprócz tego jeszcze mam tutaj baktozyn, tetra baktozyn, tabletki. Teraz są takie w formie, takie wcześniej były kapsułki, teraz są takie tabletki. Na sto litrów jedna tabletka. To dam te tabletki do filtra i no i jeszcze prefiltr to na prefiltr dam watę na razie z J B L-a. Tą J B L symec X L zieloną. Taką watę mam i też na początek dam, żeby przechwyciła wszystkie jakieś drobne zanieczyszczenia. Dobra, i idę przepłukać wkłady. Tutaj jeszcze jest właśnie tak jak mówiłem wcześniej, że ten tutaj taki jakby komin i tutaj jest w kubełku też w środku. O, jeśli widać, tutaj takie właśnie takie, taki plastik i tam trzeba w to miejsce właśnie włożyć ten komin, żeby wszystko grało później. Dobra, idę, przemyję te gąbki. Najpierw zostawię właśnie tą grubą gąbkę, tą małą i te dwa wkłady yy, napełnię ceramiką. Yy, I gąbki przepłukane, te wkłady i jeszcze na, po, na każdy wkład właśnie dałem tabletkę, tą baktozynu. No i teraz jeszcze te dwa yy, kosze, to dam ceramikę HyperPore, Prime Pore, tabletkę jedną, a w drugi Matrix i co tam się zmieści jeszcze zobaczymy. jeden litr QualDrop, ten HyperPore to tyle zajmuje w tym wkładzie, więc te wkłady są naprawdę spore, to więc trzeba trochę tych medii mieć. No i tutaj na razie HyperPore przepłukany i zaraz Prime Pore dopełnię wszystko kulkami i tak wygląda jeden litr Prime Pore do wody, widzicie, Takie jest zamętnienie. To trzeba przepłukać kilka razy w wodzie, żeby później tego takie mleka nie mieć w wodzie, w akwarium. Więc płukam tą ceramikę i umieszczam w wkładzie. Tutaj jest Matrix. Tutaj jeszcze z pół opakowania QualDropa jest tych kuleczek, a resztę to Matrix przepłukany. No i jeszcze trochę miejsca jest, to zapełnię Aquaelem, pewnie też kulkami. Dobra, i wkłady już umyte. I tak, w końcu tutaj w tym pierwszym koszyku użyłem Hyper Pore z QualDrop i Prime Pore z QualDrop, tych dwóch produktów. I tutaj jest ten koszyk cały w tym, a w drugim koszyku jest, będzie to będzie górny koszyk Matrix, troszkę tam Prime Pore się zmieściło i już resztę uzupełniłem tym Aquaelem, co tam co miałem, Pearlmax bio i takie pierwszy raz używam Bioceram Max tysiąc sześćset, takie te białe małe kuleczki, fajnie one takie mogą służyć do wypełnienia. Oczywiście tutaj przymierzałem te dwa T, ubijałem, żeby tutaj nic nie przeszkadzało, bo kosze muszą się zamykać idealnie. No i jeszcze teraz do każdej, do każdego wkładu użyję tych tabletek. Włożę tabletki tetry baktozym, żeby tam lepiej bakterie rozwijały się. Włożę tutaj na spód. No i takie cztery tabletki na czterysta pięćdziesiąt litrów, to myślę, że będzie ok. Nie dawałem w końcu tych woreczków. Nie wiem, nigdy tych woreczków nie używałem. Myślę, że tak też będzie ok, że nie, nic się nie stanie. Wiadomo, że później może lepiej przepłukać, ale no i wkłady, tak jak mówiłem, trzeba pamiętać o tym wejściu, żeby tam weszło i żeby dobrze za, za, założyły na siebie się te wkłady, żeby tutaj później się dobrze zamknęła głowica. Dobra, i teraz ostatni kosz jest, ma być pusty przed, przed głowicą. Dobra, i teraz wkłady już są włożone. Mogę zamykać głowicę, ale tak jak zawsze zaleję jeszcze to wodą oczywiście. I dopiero włożę głowicę i będziemy jeszcze prefiltr modyfikować troszkę. Dobra, jeśli chodzi o prefiltr, to tu mamy prefiltr, to jest taka gąbka. Ja posiadam taką gąbkę QualDrop czterdzieści pięć P P I. Ona jest troszeczkę mniejsza.
No i z tej gąbki sobie wytnę na później po prostu wkład. Taki, żeby mieć już dopasowany, a tą gąbką Aquaela przetnę na pół i pozostałą część dodam waty. Trzeba mieć ostry nożyk właśnie i pomału to tak starać się pionowo ciąć, żeby właśnie nie wychodziło później takie e, pod kątem. Że z tamtej strony ta gąbka będzie troszkę mniejsza. No to nie da się tak dokładnie tego zrobić, ale, ale będzie e, przynajmniej starać się trzeba. No i mam tutaj taką matę jeszcze, żeby sobie nie przeciąć, w razie czego introligatorską. Dobra. I tutaj tam trochę poprawek, żeby się ta gąbka... O, i jest docięta gąbka prosto do tego. To później jeszcze nie wiem, może też ją przetnę trochę i tutaj watę umieszczę. Dobra, a teraz tą na tak nawet mniej niż pół. O, elegancko. Tu będzie ta gąbka, a do tego tą właśnie zieloną zieloną włókninę J B L-a. Bardzo fajna ta wata jest. O, mniej więcej tak na odległość jak ma ten prefiltr. O, ona się jeszcze jak się namoczy, można ją namoczyć też w czasie wkładania. Tutaj jak się namoczy ją, zaraz ją namoczę, to ona tutaj fajnie będzie cały ten e, zajmować ten prefiltr i elegancko tutaj, o. To też tak stosowałem już w tym drugim filtrze na początku jakieś e, takie zanieczyszczenia e, przy starcie, to fajna sprawa. Później zresztą też można stosować. Dobra, wszystko przygotowane, to tutaj licznik przygotowany, zerowany i będziemy nalewać tutaj do beczki, z beczki do filtra. Włączam pompę.
Dobra, i się leje woda. Tu licznik mierzy. Zobaczymy, ile tu wejdzie. Najlepiej tak właśnie wlać zawsze do filtra wodę, bo żeby później lepiej się odpowietrzył. cztery litry już. Dobrze, że ten filtr ma kółka, to można będzie przejechać do dziesięć litrów już weszło wody. O, czternaście przykrywa wkład już. piętnaście litrów. No to zaraz za chwilę wyłączę. Hmm. Żeby też za dużo nie nalać, bo to resztę sobie szesnaście i pół litra wystarczy. Wyłączam pompę i zaraz zamknę. szesnaście i siedem litra wlałem do filtra. Dobra, i teraz głowica. Głowica tu wchodzi. Dobra, elegancko. Zapinamy wszystkie zawory. O, fajnie właśnie, że kółeczka są. Będzie można wytrzeć. I jeszcze e, zawsze tutaj, jak też zmieniam, e, jak zmieniam ten prefiltr czy tego, to jeszcze tutaj właśnie nalewam wody do tego prefiltru. Tylko tutaj trzeba tak, żeby e, nie przelać. Zaraz uruchomię jeszcze aplikację na chwilę. Później sobie zawsze nalewam z akwarium po prostu wodę tutaj kubeczkiem czy czymś, żeby... Dobra, wystarczy. Prawie jeden i siedem litra e, jeszcze weszło tutaj do... Tam jest jeszcze taka, e, taka guma specjalna, co zamyka, więc to tylko to w prefiltrze, bo tak to by się przelało dalej, bo ona jak się wyciągnie prefiltr, to ona zamyka, żeby tak bardzo nie ciekło. Dobra, i tutaj przygotowuję sobie szafkę, e, listwa, już tutaj sobie wprowadziłem jakieś zasilacze, tutaj mam na bocznej ściance, żeby tutaj nic na dole w razie czego nic się nie stało. No i tutaj mam taką listwę Armaga na dziewięć gniazdek z zabezpieczeniem. No i tutaj jeśli chodzi o ten filtr, to też jest, już wcześniej pokazywałem, tutaj właśnie taka przejściówka, że można sobie łatwo odpiąć i dopasować. Dobra, i teraz wsuwam ten filtr. Fajnie, że ma kółka, bo już teraz z tą wodą to trochę waży. Dobra, teraz zaciągam filtr do filtra, wodę i zobaczymy, ile tutaj jeszcze zejdzie. Dobra, filtr się odpowietrzył prawie. On był prawie zalany, to więc nie tego. Zaraz go, zaraz go uruchamiam. Jeszcze trochę niech się odpowietrza. I resztę zaraz dolejemy wodę. Zaraz będzie start. Podłączam do zasilania. Dobra, zmniejszam na minimum. Dobra, woda się przelewa już. Filtr już ci chodzi cicho. O, zaczyna już tutaj na wylot trochę lecieć. Jeszcze drugi nie, ale zaraz na drugi, z drugiej strony mam deszczownię. Na razie tak sobie tutaj umieściłem, że z tej strony będę miał wylot zwykły, a z drugiej strony deszczownia. Dobra, filtr się odpowietrza. Może jednak zwiększę troszkę moc. O, zaczyna dawać jednym, na razie jednym wylotem. No i y, przepłukałem wszystkie wkłady, ale jednak tam coś tam jeszcze zawsze y, tutaj też powietrze i no ale i też zaczyna maszyna pracować.
O, już za, za, zaczyna się drugi, drugi wylot odpowietrzać. O, już, już deszczownia ruszyła. Z drugiej strony. Na razie filtr jest w tej chwili na sto procent. O, deszczownia zaczyna ruszać, odpowietrzać się. Woda była ładna, teraz się zaczyna tego, ale to tak zawsze jest z wkładami. Chociaż jest bardzo starannie przeczyściłem. No i troszkę się już zaczyna się coraz lepiej odpowietrzać. I w tej chwili jest na sto procent ten filtr, więc nie robię aż tak bardzo pralki. Trochę robię, ale, ale on jeszcze jest nieodpowietrzony. Tutaj słychać jakiś tam prze-, przepływ wody. Jeszcze zaraz doleję trochę wody. To od razu, w sumie można od razu dolać wody. Hmm. Jeszcze mam taką mniejszą beczkę, sobie przełożyłem. Dobra, i dolewam wody. Filtr wchodzi na sto procent. Jeszcze troszkę doleję wody, żeby było więcej. Zobaczymy, ile tu wejdzie. Tak podejrzewam, że z dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści litrów będzie wody na czysto. Fajny wir robi taki w akwarium. Przestawię trochę dyszę. Miałem ustawioną tutaj na boczną szybę. Teraz tak bardziej w tamtą stronę właśnie. Do deszczowni, a tutaj deszczownia pcha w tamtą stronę. Wszystko działa elegancko. Dobra, już dziesięć litrów, osiem litrów już, czyli no będzie blisko. Dobra, i dolałem tej wody troszkę, szesnaście i siedem litra.
W całym akwarium czterysta, czterysta trzydzieści litrów w całym akwarium wody. To nawet z tą wodą, co do filtra wlałem, bo y, też przez ten licznik wlewałem do, do filtra. Czyli tutaj dwadzieścia litrów takie na szkło, na jakieś wszystkie. No i jeszcze tutaj jest yy, tak prawie do pełna. O, i tak wygląda yy, chwilę po już po zalaniu. Dolałem tutaj wody jeszcze i czterysta trzydzieści litrów weszło wody. Yy, I już nawet się wykrystalizowało to wszystkie te zanieczyszczenia, wata działa. Yy, no i teraz na razie filtr chodzi na sto procent, więc nie ma tutaj takiego aż bardzo ruchu. Wiadomo, jak później będą rośliny czy coś, to będzie bardziej widać, ale na razie jest może, mam nadzieję, takie spokojnie nawet. Fajnie tutaj te dwa wloty i dwa wyloty yy, są. Akwarium tutaj się nic nie, nic się nie ruszyło, wszystkie korzenie są fajnie, przemieszczają się. O, teraz jeszcze troszkę e, zaczęło, odpowietrza się jeszcze co jakiś czas właśnie tak zaczęło bąbelki bardziej puszczać w tej chwili. Dobra.